Dzień dobry. Jesteśmy właśnie w zamku w Tiranie, w jednej z kawiarenek. I powiem wam, że mimo wszystko, mimo że jest to tak turystyczne, tak modne miejsce, to dalej są tutaj niesamowite ceny. Za dwie kawki i dwa croissanty zapłaciliśmy czterysta sześćdziesiąt leków, a czterysta sześćdziesiąt leków jest to dokładnie cztery funty. Czyli mówię, dwie kawki i dwa takie rogaliki za cztery funty. Croissancik z czekoladką, uuu, jeszcze cieplutki. Mm, bardzo maślany. Pierwsze co poczułem to masło i kawałeczki czekolady. Polecamy przyjść sobie na takie śniadanko, poczuć właśnie to, jak to Albańczycy robią. Jest tu ich całe mnóstwo w każdej kawiarence. Ludzie sobie siedzą, popijają kawusie, raki oczywiście. Jedzą takie rogaliki i inne malutkie takie przystaweczki właśnie do kawusi. Także bardzo fajnie i bardzo tanio można tutaj sobie skosztować takie ale śniadanko. Do zobaczenia później. Jesteśmy teraz pod jedną z popularniejszych miejscówek z koktajlami w, w Tiranie, Komiteti Coffee Museum. I idziemy się czegoś tutaj napić dobrego. Jest to zaraz koło piramidy. Piramida jest dosłownie dwie minuty drogi stąd, więc wchodzimy. Miejsce z niesamowitym klimatem. Koktajl bar, ale przerobione na muzeum również. Także możecie zobaczyć, jak to wygląda.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Chciałem wam coś pokazać. Jesteśmy w tym komiteti i patrzcie teraz. Selekcja raki. Ile tu mają bimbrów. Smaki są chyba wszystkie możliwe. Ogólnie jest do wzięcia za tysiąc leków, czyli za osiem funtów. osiem do wyboru raki. Tylko boję się, że jak to wezmę, to się przewrócę. Myślę. Idzie nasze zamówionko.
Thank you.
Coke with raki.
Raki, raki!
Yeah.
Niestety nie zdecydowałem się na osiem raki, wybrałem tylko dwie, ze względu na to, że mamy godzinę jedenastą pięćdziesiąt. Więc bałem się, że po ośmiu będziemy już grubo.
So for you the plum or the grape one?
It's two for me!
No więc zamówiłem tylko dwie, jednak ośmiu nie, bo stwierdziłem, że będę pijany po prostu po ośmiu. Ogólnie rozmiar tych raki jest naprawdę spory, więc raczej nie będę pił tego na raz. Może po pół to wypiję. Zamówiłem sobie tradycyjne, czyli z winogrona, takie domowe i jedne są śliwkowe. Spróbujmy pierwszą tą śliwkową. Mocne. O Jezu, sześćdziesiąt na pewno, ale słodziutkie. Oj, to dużo słodsze niż te winogronowe. Grzeje. Grzeje naprawdę mocno. Staram się tego nie popijać, żeby sobie nie psuć walorów smakowych, ale troszkę popiję przed tym drugim.
Sorry, I heard that you are a tourist. I'm also a tourist.
Oh, hello.
Hello, I'm from Bucharest,
Hi, you're right.
You're from Bucharest, Romania.
Romania. Yeah.
Oh, this is our next destination. We want to see Bucharest as well.
Yeah. What country are you from?
We are from Poland, but we live in England like fifteen years now.
Przepraszam was, kochani, bo spotkaliśmy tutaj pana z Rumunii, turystę, który nam przerwał, troszkę pogawędziliśmy, on też zwiedza, także bardzo miła pogawędka, ale cały czas czeka na mnie druga połóweczka, więc próbuję tą tradycyjną e, z winogronka. Oj, ta jest dużo mocniejsza jeszcze. To stwierdzam, że ta chyba miała pięćdziesiąt, a ta sześćdziesiąt, albo ta ma jeszcze więcej. Ta ze śliwki była słodziutka, przyjemna. Ta ma bardziej taki cierpki smak, tak, identyczna jak ta, co wczoraj piłem. O Jezu, przepraszam. No jest mocna, jest to smaczne, ale to trzeba lubić. Pamiętajcie, to nie smakuje jak wódka, to nie smakuje jak jakiś taki alkohol, Jägermeister, czy jaki sobie pijecie. To smakuje trochę jak bimber. Raki jest dość specyficzny. Ja już się spotkałem z raki w Grecji, ale był troszkę inny, był troszkę bardzo, bardziej chyba słabszy. Tutaj jest taki koło sześćdziesiątki, myślę. Zamówiłem sobie dwie i myślę, że na tą chwilę przestanę na tych dwóch. Skończę jeszcze te dwie za chwilkę. Może później jeszcze zamówię jeszcze jedne raki, inne smaki. Zobaczymy, że to chyba jest za trzydzieści smaków. Wszystkich pewnie nie spróbuję, ale jest jeszcze kilka pozycji, które chciałbym spróbować dzisiaj, więc potestujemy. Zamówiliśmy sobie jeszcze tradycyjne naleśniki albańskie, tylko coś nie przychodzą. Nie wiem, czy nam je doniosą, czy zapomnieli, ale jak doniosą, to właśnie je pokażemy wam, jak to wygląda. Jednak zrobili. Myślałem, że już zapomnieli, bo czekaliśmy z piętnaście minut, ale oni je smażyli na świeżutko. I w ogóle patrzcie na to. To są tradycyjne albańskie naleśniki. Jeszcze raz się pana kelnera tu zapytałem i powiedział, tak, to są nasze tradycyjne naleśniki. Dla mnie to wygląda jak pączuś malutki. I to się je robi tak, że macie takiego pączusia, rozerwę wam go, zobaczcie. Wygląda jak pączuś. Pan powiedział, że to robimy i maczamy w miodku. sto procent pączuś. A nie? Agata już spróbowała jednego. To jest dosłownie jak pączuś, bez żadnego nadzienia, jeszcze posypany cukrem pudrem. Bardzo smaczne, miód bardzo słodki. Pączki nie są jak słodkie w środku. Mmm, ale są cieplutkie. No, nie można chyba zepsuć tego dania, jeżeli jest zrobione na świeżo, nie przeleżane. Bardzo smaczne, ale sprawdźmy, jak smakuje z raki.
Oj, taki ostre. A poczuć na zagryzkę? Osładza. O, tak można żyć. Komiteti Cafe and Museum. Kochani, przed y, zajebista po prostu, zajebista atmosfera. Fantastyczna obsługa. Ceny troszkę wyższe. Za dwa raki, dwie kole i za pancake'i albańskie zapłaciliśmy osiem i pół funta. Wciąż mało, ale naprawdę cudowne miejsce. Polecamy, świetna atmosfera, świetni ludzie, obsługa na bardzo fajnym, wysokim poziomie. Także zapraszamy was tutaj, jeżeli jesteście. Oczywiście myślę, że wieczorami to miejsce jest zapełnione ludźmi, ale jeżeli przyjdziecie tak jak my koło godziny dwunastej, fajnie, naprawdę fajnie i świetny klimat. No muzeum, dużo staroci, wszystkiego możecie sobie sprawdzić i, i warto tutaj przyjść. Po spacerkach przyszliśmy właśnie na kepsia. Oczywiście nie mogło się obyć, żebyśmy nie spróbowali w Albanii kebaba. W każdym kraju, który odwiedzamy, czy to Tajlandia, czy to Cypr, czy to no każdy inny kraj, ja zawsze próbuję kebaba. Więc tutaj przyszedłem na mister Chicken, bardzo popularny. Jesteśmy w dzielnicy Bloku. Jest to bardzo popularna dzielnica wśród młodych ludzi przede wszystkim, która cały czas się rozwija. Przechodzaliśmy się tutaj już, jest tu mnóstwo restauracji, mnóstwo knajpek, nawet chyba więcej niż w centrum. Ja zdecydowałem się na coś bardzo popularnego tutaj, czyli będzie to taka kanapka zapiekana z donerem, z warzywkami, z jakimiś sosami, ale pan powiedział, że jest to najbardziej tradycyjny albański kebab, więc zobaczymy, zaraz powinienem go dostać. Tak szybkiej obsługi też się nie spodziewałem. Dostałem to w ciągu trzech minut, mimo że jest tutaj dużo ludzi. Co my tu mamy? Już widzę, że mamy fryteczki, mamy donerka, jest dużo sosu, spróbowałem już go. Jest to jogurtowo-majonezowy sos, jest cebulka prażona, jest pomidorek, jest ogóreczek, kanapeczka jest fajnie chrupiąca, już to czuję, jest zapieczona. Wygląda to tak. No więc spróbujmy. Dobra, wgryzam się w tego małego monsterka. Kurczaczek tam chciałem powiedzieć jeszcze, że się kręcił, wyglądał bardzo spoko. Nie wyglądał na jakiś mega tłusty i taki lipny, więc spróbujemy. Na razie nie poczułem kurczaczka jeszcze, ale widzę go tutaj na dole, więc teraz niego wjadę. Mmm, dobry kurczaczek. Słony. Oj, bardzo słony. Jest tutaj pomidorek, jest ogóreczek, fajnie to wszystko chrupie. Spróbuję teraz sosikiem. Sosik mocno majonezowy. No myślałem, że będzie troszkę lepsze, ale daj mi się jeszcze spróbować. No taki zwyczajny. Kurczaczek jest ok, ale nie jest jakiś wybitny. Jadłem dużo lepsze kebaby. Oj, w Grecji czy nawet na Cyprze ostatnio były przepyszne. Ten jest taki zwyczajny, tylko chcę też powiedzieć, że cena tego jest dwa i pół funta. Zapłaciliśmy za to trzysta albańskich leków, więc dwa i pół funta, no nie można oczekiwać pewnie tutaj sto procent kurczaka. No ogólnie taki kebabik do zjedzenia i do zapomnienia. Nic nadzwyczajnego, nie będę tutaj faworyzował za to, że mają fajne opinie. Mogliby się zapytać mnie o sosy, jeśli mają do wyboru, to bym spróbował troszkę może ostrego, bo ten majonez i jogurt razem z tym kurczaczkiem, który jest bardzo słony, troszkę takim mdły się to wszystko robi.
No ale można go zjeść za dwa i pół funta. Jeżeli jesteście w okolicy bloku w Tiranie, no to możecie sobie wpaść i sami ocenić. Jest tutaj ogólnie duże menu, więc jeżeli nie to, to można spróbować innych rzeczy. My próbujemy tylko tego i zaraz idziemy na obiad porządniejszy do chyba najbardziej wyhejpowanej restauracji w całej Tiranie. No dobra, jemy go do końca, a z wami się widzimy zaraz. Do zjedzenia, ale na pewno bym nie wrócił na niego. Jest tutaj dużo miejsc dookoła innych, więc bym popróbował gdzie indziej lepsze. Widzimy się zaraz. Jesteśmy właśnie przed Oda Restaurant, Oda Gardens chyba restaurant się dokładnie nazywa. Jest to chyba najbardziej wyhypowana restauracja w całej Tiranie, gdzie na każdym kanale youtubera, na każdym Google'u znajdziecie informacje o nim. Ponoć robią tu pyszne fagresy, które dzisiaj okazało się, że to, co jedliśmy na śniadanie, właśnie to było fagrese, co nam tak smakowało, więc przyszliśmy tutaj specjalnie na to, ale może zamówimy coś jeszcze. Chodźcie, zobaczymy. Jesteśmy już w wodzie, zajęliśmy sobie stolik na zewnątrz. W środku dość gorąco, ale wystrój bardzo fajny. No ogólnie dużo takich klimatycznych restauracyjek, miejscówek dzisiaj sprawdziliśmy. Oczywiście ja zamówiłem to fagresę. Wygląda trochę inaczej niż y, mieliśmy na śniadaniu, ale już spróbowałem troszkę. Teraz sobie nałożę porządną porcję. A więc jest to papryka z serkiem. Coś a la serek feta, to nie jest chyba kozi. Zaraz zobaczymy, czy smakuje tak samo dobrze, jak smakowało na śniadaniu. Do tego dostaliśmy chlebek kukurydziany, który jest bardzo ładnie wypieczony. Nie wiem, czy kiedykolwiek taki jadłem. Pachnie dobrze. No więc spróbujmy. Duży kawał papryki, ser. To jest na razie najlepsze danie, jakie jadłem w Albanii. Sprawdzę ten chlebek. Mmm, dobry. Ta papryka nie jest jakoś posiekana, jak myślicie sobie, tylko są duże kawałki fajne. No jest to przepyszne. Smakuje to fantastycznie. Ta oliwka też się tutaj bardzo fajnie robi. My na śniadaniu nie wiem, czy mieliśmy oliwkę, chyba mieliśmy pomidory, ale tutaj chyba lepsze niż na śniadaniu w hotelu. Także czekamy na resztę dań, ale jak na teraz to fagrese jest rewelacyjnym daniem albańskim dla mnie. Dostaliśmy już naszą zupkę. Zaraz ją będziemy próbować. Wygląda tak troszkę taka woda, bym powiedział. Nie ma koloru takiego. Można zobaczyć. Zupka jest warzywna z ryżem. Wczorajsza zupa była na przykład pyszna, którą mieliśmy tutaj. Znaczy nie tutaj, tylko w restauracji niedaleko stąd. W tej tradycyjnej albańskiej, u tych przemiłych państw, którzy lali mi tyle raki, że musiałem uciekać. No ale sprawdźmy. Dużo pietruszki, dużo warzyw, ale wydaje mi się, że jest to zupa totalnie bez mięsa. Wywar w ogóle nie jest gotowany na mięsie chyba. Bardzo możliwe, że jest to po prostu wegetariańska. Troszkę taka woda. Spróbujmy drugą. No taki bardzo uboga wersja krupnika, bym powiedział, naszego polskiego. No można zjeść, ale dodam jeszcze, że ta zupa kosztuje trzy razy więcej niż ta, co kupiliśmy wczoraj u tych państwa. Na pewno bym na nią nie wrócił. Zupa Jakbym miał oceniać, to jakieś cztery na dziesięć. Woda, wodzianka trochę. Wodzianka, parę warzyw, nie ma na tym w ogóle, nie ma to chyba w ogóle bulionu. Mi nie podchodzą takie zupy, bo nie czuję żadnej takiej głębi smaku. No, czuję, jakby ktoś zagotował wodę, dał trochę papryki, yy, przepraszam, pietruszki, ryżu i kilka warzywek w kostkę. No bez szału, na pewno nie jest warta tych pieniędzy. E, no w funtach to wychodzi, że zapłaciliśmy za nią ponad trzy funty. Dziękuję, do widzenia pani zupko. Czekamy na nasze danie główne. Przejrzałem jeszcze raz całe menu. <laughs> Powiem wam, że ceny to są bardziej angielskie niż albańskie jednak. Na przykład lamb gotowany w garnku kosztuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt albańskich leków, czyli jest to około dwunastu funtów. A kurczak, możliwe, że cały kurczak, gotowany w jakimś glinianym naczyniu z ryżem, kosztuje dwa i pół tysiąca albańskich leków, czyli jest to jakieś dwadzieścia jeden funtów. Także ceny naprawdę są zabójcze. Jest jeszcze głowa baranka za tysiąc, y, tysiąc albańskich leków, czyli gdzieś dziewięć funtów. Eee. Przyszło nasze ostatnie danie, czyli nasze danie główne. <laughs> Myśleliśmy troszkę inaczej by wyglądać, ale jest okej. Dostaliśmy trzy kawałki takich kotlecików z bifa. Nazwali to kofte beef, więc próbuję. Dostaliśmy też do tego chlebek kukurydziany chyba po raz kolejny. Ej, nie wiem, czy to nie są tzatziki w środku. Zaraz to spróbuję, więc powiemy. No dobra, sprawdzam, czy jest mięciutkie, czy smakuje. Jest mięciutkie, wydaje mi się. Jest bardzo mocno wysmażone, jak widać. Pachnie beefem. Próbujemy, czy jest przyprawione, czy będzie to smakować. Beefik ok. Bifik bardzo dobry. Zupka nie bardzo, nie polecamy. Serek ok, bifik już mogę powiedzieć, że ok. Troszkę suchy, ale myślę, że to jest specyfika bifu. To nie są tzatziki. Kwaśne. Kwaśne. Może i to są tzatziki, ale z sera trochę innego niż jedliśmy w Grecji. Próbuję sobie w połączeniu tego bifika z tymi tzatzinkami. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza kombinacja. Mmm. Teraz to nabrało sensu. Mięso fajne, kruchutkie, mimo że wysmażone porządnie, nie jest przeciągnięte. Można za to, na to danie tutaj wrócić. Było to jedno z tańszych dań, które zamówiliśmy z dania głównego, no bo stwierdziliśmy, że ser, zupa, to już nie chcieliśmy brać wielkiego dania, bo jeszcze idziemy na kolację dzisiaj do włoskiej restauracji. Zapłaciliśmy za nie chyba siedem funtów za te trzy kotleciki i tzatziki. Ocencie sami, czy drogo, czy tanio, czy warto. Wczoraj zjedliśmy dużo większe i dużo taniej. Tutaj się płaci, myślę, że za to, że tu przychodzą youtuberzy, tu przychodzą vlogerzy, blogerzy, tu ma bardzo dużo opinii na TripAdvisorze, na Google, więc sobie ceny chyba wywindowali. Jest okej, no nie będę narzekał na tego bifa, jest okej. Jednak, jednak przynieśli nam raki, ale do rachunku. Za cały rachunek wyszło nam tysiąc sześćset albańskich leków, czyli jest to jakieś trzynaście czternaście funtów, więc w sumie i tak nie najgorzej, ale na albańskie warunki trochę drożej niż gdzie indziej. No ale myślę, że to właśnie jest spowodowane tym, że jest to restauracja bardzo popularna wśród turystów i dużo ludzi tu przychodzi, nie patrząc tak bardzo na ceny, więc, więc można się na to zgodzić. Dwa dania bardzo dobre, zupa, no zupa taka wodzianka, żeśmy ją nazwali krupnik wodzianka z ryżem. Próbujmy raki.
Ta pięćdziesiąt bym powiedział. Nie pali tak jak ta. Oj, mimo pięćdziesiąt dwa. Troszkę słabsze niż inne, ale bardzo miły gest, że jednak mimo wszystko do rachunku dostaliśmy te raki. Wiadomo, w tamtej restauracji było bardziej e, tak swojsko, rodzinnie, więc pan przynosił co chwilę te raki, po prostu chyba lał se ze swojej domowej butelki. E, ogólnie myślę, że możemy polecić, żeby przyjść, zobaczyć, ale jeżeli spodziewacie się bardzo dobrego jedzenia, gotowanego z pasją, no to raczej chyba nie tutaj. Ale ogólnie do polecenia, do polecenia, tak żeby przyjść, poczuć ten klimat. Rosną nad nami mandarynki, no jest fajnie, jest fajnie. Do zobaczenia na kolacji. Jest też Agatka, która będzie piła pierwsze raki. Mocne? Agatka raczej nie pije takiej alkoholi, <laughs> więc dla niej na pewno mocne.
Mocne.
Ale będąc w Albanii trzeba, trzeba wypić. Do zobaczenia wkrótce. I patrzcie, jak się starzy odwalili. Idziemy na kolacyjkę do włoskiej restauracji. Ponoć dobra? No, ponoć dobra, ponoć niedobra. Zobaczymy. Różne są opinie. Zasłaniam się kamerą tutaj. Pierwszy raz przed lustrem coś takiego nagrywam. Uuu. Także widzimy się na miejscu. Kochani, jesteśmy już w naszej randkowej restauracji. Przyszliśmy do Artigiano e Villa. Na ostatnim ujęciu powiedziałem wam, że są mieszane opinie, ale jednak byłem w błędzie, bo są dwie restauracje. I ta ma same dobre opinie prawie. No jest tutaj ekskluzywnie dość, ale już nam się podoba. Świetna obsługa, bardzo o nas dbają. Zamówiliśmy sobie stolik, zarezerwowaliśmy na dwudziestą. Był gotowy już przed dwudziestą. Zamówiliśmy trzy rzeczy, pominęliśmy przystawki. Odpuściliśmy sobie przystawki, zamówiliśmy sobie pizzę, którą pan kelner powiedział, że jest najlepsza, z buratą i z salami. Do tego zamówiliśmy sobie risotto z kurczaczkiem i z warzywami oraz zamówiliśmy, Agata zamówiła ragu, zamówiła pastę z ragu, także czekamy, aż przyjdzie. Na początek powinna przyjść pizza i będziemy testować. Co do cen, spodziewaliśmy się, że będzie tutaj maksymalnie drogo, ale okazuje się, że wcale nie jest tak drogo. Jak widzicie, teraz właśnie przystawki za pięć euro, pizzę za siedem osiem i dania główne za około dziesięć euro, dziesięć funtów. Także myślę, że jak na taki lokal z taką obsługą, wystrojem, zobaczymy jak dania, czy się obronią. Są to bardzo dobre ceny dalej. Przyszła nasza pizza, możecie sprawdzić ciasto jakie jest cieniutkie. Nasza pizza jest, jest z ostrym salami oraz ze stracciatellą. Było napisane burrata, ale wydaje mi się, że to jest stracciatella. Tak więc próbujemy. Jest cieniutka, ciastko jest ładnie wypieczone, zostało dobrze wygarowane, także próbujemy.
Mmm, no Jezu, przepyszna. To salami jest naprawdę pikantne. Wow. Ale ta stracciatella właśnie fajnie robi taki balans i to salami, mimo iż masz tutaj takie uderzenie ostrego, to za chwilę czujecie tą zimną stracciatellę, która to bardzo fajnie łagodzi. Spójrzcie na ciastko. Widzicie? W idealnym momencie wyłożona z pieca. No jest fantastyczna. Przepraszam, że sobie złożyłem jak kanapkę, ale po prostu jest tak dobra. Tak wygląda. Stracciatella, sos pomidorowy i ostre salami. Nic mi więcej do szczęścia teraz nie potrzeba. Spójrzcie, ile w ogóle tu jest tej stracciatelli na tym. To nie są takie malutkie kleksiki, tylko naprawdę jest tego tutaj na bogato. I to jest kolejny dowód, że dobra włoska pizza nie potrzebuje żadnych sosów czosnkowych czy jakichkolwiek innych, żeby maltretować nią. Wydaje mi się też, że te pomidorki, nie jestem pewny, ale możliwe, że są to pomidorki San Marciano, bo są bardzo słodziutkie. Są jak takie malinówki z Polski. No jest fantastyczna ta pizza, naprawdę. Obnozowaliśmy już prawie całą. Pan kelner przyszedł czy dobrą, bo to on zarekomendował akurat tą wersję. I powiedziałem mu, że naprawdę fantastyczna. Ostatni kawałeczek. Szczerze, chyba jedynie w Mediolanie jedliśmy podobną pizzę, która mi tak bardzo smakowała. No naprawdę niezła jest. Byliśmy we Włoszech kilka razy i głównie tam jedliśmy makarony i pizzę i ta pizza mi bardzo przypomina Włochy. Oczywiście nie jest to pizza napolitańska, no ale jest przepyszna, po prostu jest przepyszna. No nie ma tu wiele składników, prostota, tak jak włoskie dania są proste, jakość produktów, patrzcie, tu w ogóle nie ma tłuszczu na tym. Nie są tłuste, jak czasem bierzecie w polskich pizzeriach i aż ciasto wam pływa w tłuszczu. Tu jest naprawdę fantastycznie. Czekamy na następne dania. Kończy się. Trzeba nowe zamówić. Piwko albańskie bardzo dobre, ale słabe. No i przyszły nasze dania główne. Mamy ragu i mamy risotto. Spróbuję, bo jestem tak głodny i ta pizza była tak pyszna, że po prostu czekałem na to. Nie wyszło. Makaron mocno al dente. Nawet nie wiem, czy nie za mocno. Sprawdzę dalej. Chyba jest troszkę niedogotowany. Nie strzela pod zębami, ale jest taki twardawy. Ragu bardzo poprawne. Mięsko rozpływa się. Czuć, że było to gotowane kilka godzin. Nie ma dużo tutaj jakoś pomidorów, jak widzicie. Nie wiem, czy jest marchewka. Marchewka jest, ale chyba nie ma selera naciowego, chociaż do ragu raczej się powinno go dawać. Poprawne danie, ale tyłka mi nie urwało. Ja dałem lepsze ragu, jak mam być szczery. Pizza rozwaliła system. Ragu? Nie jest to najlepsze ragu. Zrobiłem sobie takie wymagania po tej pizzy, a jednak troszkę się chyba rozczarowałem. Makaron dla mnie jest troszkę niedogotowany, no ale zjem. Oczywiście, że zjem, bo jestem głodny. Mogłoby być lepsze. Spodziewałem się wow, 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 a jest tylko takie okej. Czas na risotto.
Dziwna. Smakuje trochę jak potrawka z kurczaka. Nie wiem, czy wasze mamy też robiły, jak zostało im mięso z rosołu i warzywa z rosołu, to taką potrawkę się robiło. Przesmażało się to, zalewało się jakimś wywarem i jakąś zaciągało mąką. No ryż jest chyba arborio, jest poprawny ryż, taki, który się powinno używać do risotto. Sprawdzę tego kurczaczka. Jest tu też kawałek cukinii, więc zapewne mam cukinię, marchewkę, paprykę. No kurczak smakuje sto procent, jakby był gotowany w rosole. Fajna rzecz, ale troszkę przypominająca taką polską potrawkę z rosołu. Na pewno nie jest to takie risotto, jakie możecie zjeść we Florencji. Polecam, jeżeli będziecie we Włoszech, zawsze jeść risotto z borowikami. Byliśmy, jedliśmy i zakochaliśmy się wtedy. No to risotto jest mało maślane. Smakuje troszkę jak potrawka z rosołu, się powtarza, ale tak mi to smakuje. No nie wróciłbym na to danie na sto procent. A mięso totalnie przypomina mięso, które jest ugotowane w rosole. Piersi z kurczaka poszarpane, które są mocno ugotowane w jakimś wywarku. Nie wiem, czy było to robione risotto według takiej receptury, że się tylko dolewa, troszkę dolewa, dolewa, dolewa. Nie jestem przekonany. Danie do pominięcia. Karta jest długa, bo wybrałbym coś innego. Najsłabsze danie ze wszystkich trzech. Pizza wygrywa, ragu, pojadłem jeszcze trochę. Sos do ragu bardzo fajny, brakuje trochę selera nasiowego, a risotto zrobiłbym lepsze w domu sto razy, myślę. Zjedliśmy wszystko. Ile to wszystko kosztowało? No, jedyne siedem tysięcy. <laughs> Żartuję. Wszystko kosztowało trzy tysiące sto pięćdziesiąt albańskich leków. Czyli w przeliczeniu na funty to jest jakieś dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem funtów, bym powiedział. No już trochę więcej niż dzisiejsze inne wydatki w innych restauracjach, ale tutaj płacimy za klimat, e, płacimy za bardzo fajną obsługę, do tego doliczyli nam coperto, ale ragu osiemset, risotto siedemset, pizza około osiemset, piwka po dwieście tych leków. Czyli takie ceny, no trochę droższe niż wszędzie, ale jeszcze akceptowalne. Co do samego jedzenia, pizza, ta, która została nam polecona, fantastyczna. Ragu. Według mnie ten makaron był troszkę za bardzo al dente, ale może przyjdzie prawdziwy Włoch i powie, że był dla niego za mało al dente. Jest to tylko moja opinia. A razem z Agatą stwierdziliśmy, że najsłabsze było risotto i dla obydwu nas smakowało jak takie potrawki, które babcie robiły z resztek kurczaka z rosołu. Inne dania, wydaje mi się, patrzę tutaj po stolikach, że wyglądają spoko, nie wiem jak smakują, ale wróciłbym tutaj może tylko jeszcze na jakąś jedną pastę, na pewno nie na risotto. Wróciłbym na pizzę i spróbowałbym jakiegoś mięsa. Są tutaj nawet tomahawki, steki, e, są lamb chopsy, więc może coś z tego bym spróbował. Ogólnie myślę, że do polecenia. Jeżeli macie fajny plan na randkę, to zabierzcie swoją żonę, tak jak ja tutaj. Myślę, że się nie zawiedziecie, ale omijajcie risotto, to na pewno. Zdróweczko. I najsmutniejsza rzecz ze wszystkiego. Nie dostałem raki. Wychodzimy. Ale mam dla was nowinkę. Rozumiecie to, że w Albanii nie ma ani jednego McDonalda? Nie wiem czemu, ale ponoć nie ma ani jednego. Jest K F C. Postaram się doedukować i się dowiedzieć, o co w tym chodzi. Nie mogło zabraknąć lodów. Nieważne, że jest dwudziesta druga. Na razie raki nie znalazłem, ale lody są. Mamy pistacje i strawberry. Chyba sobie nosek ubrudziłem. Bardzo dobre. Pistacjowe. Mhm. I truskawkowe też. Cena takich lodów w Albanii funt pięćdziesiąt za całość. Bardzo dobre. Polecam lody dla wszystkich.